Nas na przykład nauczyciel w szkole powszechnej, pan Kiełczewski, który uczył nas matematyki i fizyki, to w ramach przedmiotu fizyka nauczył, jak trzeba zbudować odbiornik radiowy na słuchawki. Wiedzieliśmy, gdzie połączyć kryształek, gdzie słuchawki, gdzie nawinąć cewkę, samiśmy nawijali i odizolować, żeby spełniała rolę regulatora. To w szóstym oddziale szkoły powszechnej. To nie była szkoła zacofana, tylko szkoła porządna. Uczyła tego, co trzeba. I dzisiaj uczy się 5 razy za dużo. Ten szum informacyjny jest niemożliwy do opanowania, ale do ogłupienia dzieciaka absolutnie, bo dziecko czuje się zagubione, które nie potrafi tego opanować. I to jest przeładowanie hasłami programowymi, a jednocześnie tolerowanie wszelkiego nieuctwa, bo choć dzieciak nie umie, to i tak wie, że trójkę musi mu nauczyciel postawić, bo inspektor by mu dał. I stąd rodzi się to równanie w dół i powszechna nieumiejętność. Tu i owdzie mówi się już o tym, ale tak nieśmiało, że to spowodowało straszliwą destrukcję. Ba, ja gotów bym uzasadniać takie twierdzenie, że wszelkie zbrodnie bolszewizmu, od Katynia zaczynając, a na niszczeniu Polski przez Breżniewa kończąc, nie wyrządziły Polsce tyle szkody, ile wyrządziła degradacja dobrej polskiej szkoły. Ja tu nie mówię o moralnych porównaniach, tylko mówię o wymiarze szkód. Ta degradacja polskiej szkoły, ogłupianej szumem, jest rzeczą straszną. I to, co do tego, że do tego doprowadzono, najbardziej chyba przyczyniły się dwa czynniki. Czynniki jakieś wysoko stojące, których tutaj trudno mi wymienić, którym zależało na tym, żeby Polacy z natury zdolni nie wykazywali tych właśnie zdolności w porównaniach światowych, i głupota naszych powojennych bolszewickich rządców.
Dorwała się do głosu hołota, ludzi mało zdolnych. Ich dzieci też nie były najzdolniejsze. I gdyby te dzieci przeszły przez normalną szkołę, taką jaka była przed wojną, nie skończyłyby tych szkół. I koniec. A jak oni dążyli do tego, żeby szkoła tylko stawiała oceny, choć nie nauczyła, to ich nie bolało to, że ich dzieci nie będą umieć. Byleby miały skończoną szkołę, to stanowiska już mieli zapewnione. I właśnie piętrzenie się tych dwóch czynników doprowadziło do tego, że w porównaniach i europejskich, i światowych jesteśmy na szarym końcu, a według badań naszych dzieci moglibyśmy być na samym czele. To jest straszliwa rzecz, na którą się za mało zwraca uwagę.
Jak uzdrowić tą szkołę?
Ha!
Co musi się zmienić?
Uzdrowić tę szkołę można, ale tylko wtedy, jeżeli cała administracja szkolna i naukowcy, którzy wypinają piersi do odznaczeń z zakresu pedagogiki, będą rozliczeni za efekty. I tutaj, jeżeli stwierdzimy, a to łatwo stwierdzić, że dzieci są źle wychowane, nie umieją, a wreszcie jak tego nie potraficie zrobić, to nawet wiedzę, choć wiedza tu jest w trzeciej kolejności, to za to powinien od razu lecieć minister. Nie ma odwołania. On powinien tak dobierać kuratorów, tak dobierać dyrektorów wszystkich instytutów, a żeby oni tego nie... A dzisiaj jest absolutna nieodpowiedzialność. Dyrektor szkoły nigdy nie odpowiada za poziom nauczania i wychowania. Odpowiada za okna, za drzwi, za finanse, za to, za owo, ba, za nieposłuszeństwo władzy. Straszliwie odpowiada. Ja miałem okazję jeździć w latach 60., 70., 80. po całej niemal Polsce jako kierownik ogniska metodycznego, czy jako pracownik ministerstwa i rozmawiałem ze wielu mądrymi, wspaniałymi ludźmi, którzy byli dyrektorami, wychowawcami. Nie mogę podać ani jednego przypadku, że dyrektor szkoły został usunięty za to, że młodzież była źle wychowana czy nienauczona. Takiego przypadku nikt mi nie podał. Natomiast przypadek, że Do Kijan sekretarz powiatowy przysłał 13 kandydatów, a w ogóle kandydatów było 3 razy tyle, co mogli nabrać. I z tych 13 dyrektor tym 13 nakazał, żeby uczestniczyli w egzaminie. W egzaminach wypadli fatalnie. 7 przyjęto, 6 nie przyjęto. Już od 1 września dyrektor nie był dyrektorem. Taka niesubordynacja, nieprzyjęcie kandydatów wskazanych przez pierwszego sekretarza w powiecie dyskwalifikowało. I ta nieodpowiedzialność do tego prowadzi. Gdyby dyrektor, z kolei oczywiście po kuratorze, po ministrze, odpowiadał za poziom szkoły, to on by wiedział, jakich nauczycieli dobrać i jakich nagrodzić za dobre wyniki, a jakich trzeba niestety zwolnić. A tak to taka, powiedzmy, panienka, która przychodzi panu dyrektorowi czy kawkę, czy herbatkę, to on woli taką mieć niż matematyka wymagającego, który dwóje stawia. No i co z tym tego? I to jest destrukcja. Tylko trzeba, żeby to zrozumieć. Niestety coraz mniej ludzi jest takich, co to rozumieją i konsekwentnie stosować. To jest do naprawienia. No oczywiście nie za rok, nie za dwa, a takie destrukcje będą kosztować przynajmniej 50 lat naprawy. Kto wie, czy nie 500, ale nie wolno tej rzeczy pomijać. Rozliczać za jakość.